Powiedzmy to sobie. Dzisiaj będziemy kontynuować kolejny mecz. Burkina Faso versus Etiopia. Zobaczymy, kto wygra. Oczywiście sobie założyłem na 150 sekund. Mecz. Start! O, widzę, że Burkina Faso i gole, i gol! <clears throat> Na razie Burkina Faso przegrywa. Odbił się od bramki! Odbił się od bramki! Gol! Dobra. Etiopia czy przejmie Burkina Faso? Zaraz zobaczymy. I Etiopia ma kolejny punkt. Więc dobra, raczej w zasadzie Burkina Faso, więc zobaczymy, czy Burkina Faso dzisiaj wygra mecz, bo to jest mecz towarzyski. Ja oczywiście kibicuję Burkina Faso. Czy... O, dobra, Etiopia się próbuje odegrać, ale my się nie dajemy. Nasza Burkina Faso walczy. Wspólnie. Że mam nadzieję, że nie strzeli gola i uwaga, będzie i gol dla, przede wszystkim dla Etiopii. Dobra. Burkina Faso nieźle wystrzelił i Etiopia ma kolejny punkt. Uwaga, czy Burkina Faso strzeli? O, obronił, obronił, obronił. O, i kolejny punkt dla Burkiny Faso. Lecimy. Czy ktoś wygra? Dobra. Bo w następnym meczu będzie Polska versus Serbia. A finałem będzie Francja versus Argentyna. Więc kolejny mecz. Ale Polska versus Iran było zabawne. Tam były różne konkurencje o połowy. Tutaj za to nie będzie, ponieważ mamy dużo czasu, żeby zakończyć ten mecz. A to się nie uda nikomu, ale uwaga, czy... O! Obronił, obronił, Burkina Faso obronił. Burkina Faso obronił. O! Obronił. Te Etiopia też tutaj wspólnie obroniła. Więc okej. Gol w sumie dla Burkiny Faso. Burkina Faso ma już 5 punktów. Czy się uda Burkiny Faso przeżyć? Mam nadzieję. Nie wiem, czy Francja odpadnie od Burkina Faso, ponieważ też będzie taki mecz Francja versus Burkina Faso. Więc tutaj będzie się dziać na tym meczu, ale uwaga, będzie to? Uwaga. Kolejny. Tutaj kolejny strzał. Lecimy i będzie gol. Uwaga, będzie gol. Uwaga, czy będzie... Nie ma! Nie ma gola! Wciąż nasza Burkina Faso prowadzi i koniec meczu towarzyskiego.